Hejka bestie, witam się z Tobą w niedzielę i wiem, że dawno się nie widziałyśmy, ale po prostu tak wyszło. Ale dzisiaj w końcu zapraszam Cię na weekly vloga, którego mega dawno nie było. Ja się właśnie ogarniam do nagrywania i generalnie jestem mega podekscytowana, bo będę nagrywać m.in. współpracę dla marki odzieżowej. I jest to o tyle ciekawe, bo ja tak naprawdę nie miałam żadnej współpracy z marką odzieżową, myślę, że od jakichś dobrych 2 lat, serio. I wiąże się to z tym, że poniekąd zmieniłam content, bo kiedyś na moim TikToku no jednak dużo więcej dodawałam filmików takich bardziej związanych z modą. No a na ten moment jestem bardziej w takiej branży lifestyle, trochę beauty i po prostu no przestałam nagrywać różnego rodzaju filmiki modowe, bo po prostu doszłam do wniosku, że mój styl stał się zbyt basicowy i czemu ktoś by miał chcieć go odtwarzać. Bo jednak jak się interesowałam tą modą, no to wiadomo, moje stylówki były takie bardziej fashion, były bardziej ciekawe. No a teraz ubieram się jednak dość zwyczajnie. No ale mimo to właśnie mega się jaram tą współpracą. Zamówiłam sobie rzeczy takie w stylu old money. Jestem mega ciekawa efektu końcowego, właśnie jak ta współpraca wyjdzie. No i myślę, że w sumie tutaj wstawię jakieś przebitki, jak już ten filmik będzie gotowy. A drugi taki ciekawy update jest taki, że jutro jadę na powiększanie ust. I ciekawe jest w sumie to, że te powiększanie mam na godzinę 12, a potem o 16 mam pracę. No i mam ogromną nadzieję, że te usta mi jakoś bardzo nie spuchną, ponieważ no jednak będę wśród ludzi i chciałabym, wiecie, wyglądać stosunkowo normalnie. Na moje szczęście nie jest to mój pierwszy raz i ja wiem, jak mniej więcej mój organizm reaguje i zazwyczaj taką największą opuchliznę mam dopiero na drugi dzień rano, w sensie na drugi dzień po powiększeniu, a wtedy będę raczej w domu i nikt nie będzie musiał na mnie patrzeć, całe szczęście, a ja nie będę musiała się pokazywać światu. Także tak, też w sumie nie mogę się doczekać, jeśli chodzi o te usta. Szczególnie, że zawsze robiłam, że tak powiem, może nie tyle co na żywca, co miałam nakładaną taką maść znieczulającą. Szczerze, ona totalnie nic mi nie dawała i tak bolało strasznie. No a tym razem zapłacę sobie za znieczulenie dentystyczne. Jestem właśnie bardzo ciekawa, czy z tym znieczuleniem dentystycznym bardziej będę wytrzymała, czy będzie mniej bolało, bo podobno tak ma być. I postaram się też jutro nagrać jakiś update a propos tych ust, w sensie jak wyglądały przed i jak po, ale wiadomo, nie wiem, jak mi to się uda czasowo, no bo jeszcze muszę zdążyć do mojej pracy. I tak się prezentuje efekt końcowy. Zrobiłam sobie taki typowy clean girl make-up, ponieważ nie chciałam robić nic mocniejszego. Chciałabym, żeby właśnie te ubrania były na pierwszym planie. No i co, kochana, ja się biorę za nagrywki, także widzimy się później.
Zobacz, laska, jaki ja robię syf w trakcie nagrywania. To jest po prostu niesamowite. Ale ogólnie już jestem po, przebrałam się w moje wygodne ciuchy i nie ukrywam, że to mnie mega, mega zmęczyło. Jakby nie spodziewałam się, bo nagrywałam w sumie z 2 godziny i jeszcze zrobiłam parę fotek. No i mimo to po prostu czuję się taka śpiąca. Choć fakt faktem się nie wyspałam i może to dlatego. Nie wiem, w każdym razie teraz sobie zjem jakąś kolację i trochę pochilluję i zobaczę, czy będę miała jeszcze energię na coś, czy jednak już pójdę spać, bo mimo że jest 20, no to naprawdę mega mi się chce spać.
Musimy to zrobić teraz. Czy możesz do niej oddzwonić? Przepraszam pana. Czy mógłby pan na chwilę zamknąć bagażnik? Dziękuję. Nie rób mi.
Ja właśnie się szykuję do pracy. Jak widzicie, już usta są zrobione. Wróciłam z powiększania jakoś godzinkę temu, no i właśnie zaraz muszę wychodzić. Poprawię sobie tylko troszkę tutaj okolice dookoła ust, bo tutaj mi się trochę starł ten podkład. Jeśli chodzi o to znieczulenie dentystyczne, to jest to po prostu coś wspaniałego. Ja zawsze na powiększaniu dosłownie prawie że mdlałam z bólu, bo no jest to jednak niemały ból, usta są jednak bardzo wrażliwą częścią ciała. No i mają też taki wysoki jednak stopień unerwienia, więc nic dziwnego, że bolą. No a z tym znieczuleniem naprawdę w ogóle nie czułam igły, praktycznie zabieg był bezbolesny totalnie i mało tego mega szybki też przez to, bo wcześniej musieliśmy robić większe przerwy z tego względu, że mnie to po prostu bolało. No i byłam właśnie bliska zawsze omdlenia, dlatego były przerwy po prostu na to, żebym ja mogła dojść do siebie. A teraz dosłownie 3 minutki i koniec. Więc coś świetnego. No i jestem zadowolona z efektu, bo są delikatnie spuchnięte, ale nie na tyle, żebym nie mogła wyjść z domu i się pokazywać ludziom, więc super. Czy gdzieś jeszcze tu muszę poprawić? Może tutaj trochę. To może lepiej nie gąbeczką, bo to jest raczej niezbyt higieniczne. Zaraz znajdę jakiś pędzelek. No więc generalnie byłam w domu jakoś przez godzinę. I przyznam szczerze, że nie lubię takich dni, kiedy od rana do wieczora po prostu mam cały dzień poza domem. Po prostu bardzo mnie to męczy. No dobra, chyba jest spoko. Ust nie maluję. Teoretycznie można to robić, ale ja po prostu nie czuję potrzeby.
Też one nie są jakieś nie wiadomo jak zasinione albo skaleczone, żebym musiała coś zakrywać. No a dam im odpocząć, nie będę musiała ich wieczorem trzeć. Jedyne co to mam na ustach teraz maść z witaminą A, żeby je nawilżać, bo to jest teraz bardzo ważne, żeby je nawilżać. No i co? Myślę, że się zobaczymy jutro, bo wrócę dzisiaj bardzo późno i <laughs> jestem pewna, że nie będzie mi się chciało nagrywać. A też w ogóle zapomniałam powiedzieć, co prawda już powinnam wychodzić, ale myślę, że to jest dość ważne info. Nie miałam całego 1 mililitra, bo wychodzę z założenia, że lepiej jest po prostu robić częściej, a w mniejszych ilościach. Jest to też jakby zdrowsza alternatywa dla tych ust, bo one się aż tak nie rozciągają. I mam wstrzyknięte jakoś 0,6, 0,7 i po prostu za jakieś 2-3 miesiące znowu jadę na 0,6 lub 0,7. Nie wiem, ile tam dokładnie zostało. Hejka! Ja właśnie się wykąpałam i będę teraz robić poranną pielęgnację. Znaczy poranną, bo właściwie to... Która jest godzina? 14. Tak, o 14 będę robić poranną pielęgnację. I stwierdziłam, że w trakcie powiem Ci, kochana, co dzisiaj będziemy robić. To znaczy, co ja właściwie <laughs> będę robić. No dzisiaj mam w sumie 3 cele. Po pierwsze, to chciałabym posprzątać trochę moje mieszkanie, bo zrobił się tu straszny pierdolnik. I tak naprawdę zależy mi przede wszystkim na tym, żeby posprzątać chociaż kuchnię. To jest mój cel na dziś, żeby ogarnąć naczynia, przetrzeć blaty i tak dalej. A jak dobrze pójdzie, to ogarnę jeszcze troszkę więcej. Jak coś, to nakładałam sobie teraz serum z Miksy, a następnie wlatuję kremik z Kiehl'sa. Cel numer 2 to jest ogarnięcie troszkę moich social mediów, ponieważ jak mam dzień wolny, to zawsze staram się coś ponagrywać, coś pomontować i tak dalej. A właśnie, w sumie nie wspomniałam o tym, że dzisiaj mam dzień wolny, z czego mega, mega się cieszę, bo to jest taki pierwszy dzień od paru dni, kiedy nie muszę w ogóle wychodzić z domu. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo ja jednak jestem taką osobą, która ładuje baterię wtedy, kiedy jest właśnie w domu, kiedy siedzę sobie sama, więc mam zamiar właśnie też poodpoczywać i to jest właśnie cel numer 3, czyli po prostu wykorzystać dzień wolny i porobić coś tylko i wyłącznie dla relaksu. Szczególnie mi na tym zależy z tego względu, że jutro z samego rana mam ważne spotkanie, a później po południu mam pracę do wieczora, więc znowu będę miała taki mega zabiegany dzień, znowu będę niewyspana. Dlatego chciałabym dzisiaj to wykorzystać, że siedzę w domu. Później nakładam SPF X Holika Holika. No i co? Mam nadzieję, że wyrobię się dzisiaj z tym wszystkim. Też przy okazji, jak już możesz zauważyć, usta nie są już takie spuchnięte. Ja też mega lubię to w swoich ustach, że nigdy mi się nie robią żadne siniaki i te usta tak naprawdę zawsze już 2 dni później wyglądają stosunkowo normalnie i I jest naprawdę fajny efekt. I teraz sobie jeszcze nałożę maść z witaminą A na te usta, a następnie sobie nałożę taki żel do brwi z Lovely. No i myślę, że zacznę od najgorszej rzeczy, czyli właśnie ogarnięciu tego pierdolnika w kuchni. Najgorszej, bo ja naprawdę nienawidzę myć naczyń i właśnie dlatego ta kuchnia tak wygląda, jak wygląda, bo jak ja widzę pełny zlew, to mi się odechciewa, przez co biorę czyste naczynia i jest ich jeszcze więcej, one już się nie mieszczą w zlewie po prostu i <laughs> masakra, aż mi się źle na to patrzy. To nie będzie estetyczny vlog, jak widać. Mini update, kuchnia posprzątana, zostało mi jeszcze tylko zmyć drugą serię naczyń, ale to muszę poczekać, aż te na suszarce trochę przeschną. No i zaraz coś zjem na szybko na obiad, bo już jestem mega, mega głodna. I na obiad myślę, że zrobię sobie po prostu pierogi, w sensie odgrzewane. Konkretnie o te pierogi, ponieważ nie mam teraz chęci na gotowanie, do tego jestem już mega głodna i chcę zjeść coś na już, więc myślę, że na kolację po prostu coś sobie ugotuję. Ja bardzo nie lubię myć naczyń, ale staram się to sobie umilać i czasem słucham muzyki, a dzisiaj na przykład słuchałam sobie BookBeata, czyli tej takiej apki, na której są audiobooki. Generalnie od 2 albo 3 dni mam na BookBeacie taki okres próbny, bo chciałam sobie najpierw przetestować, czy ja w ogóle będę tego używać i też chciałam zobaczyć właśnie, jakie tam będą książki i tak dalej, czy coś mi się w ogóle spodoba. I aktualnie sobie słucham Słowiańskiej Wiedźmy, bo ostatnio interesuje mnie taka tematyka trochę magii, trochę właśnie Słowian i tej mitologii słowiańskiej i tego wszystkiego. Więc odpaliłam sobie tą książkę i muszę przyznać, że bardzo się wciągnęłam. Też ta pani, która czyta tą książkę, ma mega przyjemny i uspokajający głos, więc po prostu świetnie się też tego słucha przed snem. Ogólnie ja mam okres próbny jakoś 40 godzin do wykorzystania i na ten moment chyba przesłuchałam 3 godziny właśnie tej książki. I muszę przyznać, że niesamowite jest to właśnie, jak szybko ten czas leci na tym słuchaniu, no bo tak naprawdę słuchając audiobooka możemy robić coś jeszcze innego. A wiadomo, że na tej normalnej książce, no to jednak trzeba się skupić i nie da się aż tyle przeczytać, na przykład co ja mogę właśnie przesłuchać, na przykład, nie wiem, będąc w pociągu, sprzątając, będąc na treningu i tak dalej, i tak dalej. No i tak naprawdę ja w jeden dzień przesłuchałam 1/4 książki i to jest naprawdę mega dobry wynik, a też właśnie mam takie postanowienie w tym roku, żeby przeczytać minimum 12 książek, czyli jedną miesięcznie. I myślę, że właśnie słuchając tych audiobooków jest znacznie większa szansa na to, że mi się to uda, no a jakby nie patrzeć, dalej jest to przeczytana książka. Nie wiem jeszcze, czy kupię jakby premium, bo to kosztuje tam 20-30 zł miesięcznie, w zależności jakby od ilości godzin, które chcemy sobie słuchać miesięcznie. Zobaczę po prostu właśnie, jak często będę używać tego BookBeata przez ten okres próbny i zobaczę, czy jest sens. Aczkolwiek jeśli chodzi o książki, to widziałam, że mają bardzo duży wybór przede wszystkim w kryminałach i w książkach rozwojowych, a ja bardzo lubię książki rozwojowe i mam zapisanych chyba z 11 książek do przeczytania tam, więc myślę, że w sumie jest duża szansa, że sobie ten BookBeat kupię. I obraz jest już na półeczce, nie jest idealny, ale i tak jestem z niego zadowolona, bo malowałam go 2 godziny i uważam, że jak na 2 godziny to wyszło naprawdę spoko. Dzień dobry! Kończąc ten vlog chciałabym poruszyć pewną sprawę, bo ty wiesz, stara, że my jesteśmy bestie i tak jak ty dzięki tym vlogom możesz poznać mnie, tak samo ja chcę poznać Ciebie. Dlatego w opisie tego filmiku na dole będą pytania do Ciebie, na które chciałabym, żebyś odpowiedziała w komentarzu. Oczywiście ja wszystkie te komentarze czytam, też postaram się na wszystkie odpowiadać i myślę, że to będzie taka fajna interakcja, żebyśmy mogły się lepiej poznać i żebyśmy po prostu były tak, nie wiem, bliżej siebie. I na koniec oczywiście Cię zapraszam na moje social media i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!